Jak widać, część już tu jest zrobione. Teraz będę resztę nalewał tam dalej. Wszystko zobaczycie sobie, jak chcecie po mnie popatrzeć. Na mnie i na tę moją piękną robotę, co ja robię. O, tam będę nalewał resztę tych o, moich produktów. O, tych moich produktów tam będę nalewał. Tam mam słoiki już przygotowane i będę robił. Tu mam buteleczki. Tu mam, o, tak będę robił. Będę je wlewał to, co tutaj miałem zrobione. Tak jak te butelki. Bo chodziłem po buteleczki akurat. Przygotowuję kompot na zimę. Później będę ogórki i tak w kółko będę robił. Nie będę miał czasu nawet, o tu upane. Nie będę miał czasu nawet to zrobić. Wszystko ładnie upadło na dno. No, śliwko, śliwka nie może być, bo nie poleci. Ładnie raz, raz. Jeszcze wrzątek, jeszcze nie wystygło, to można powlewać. O, widzicie, jak to ładnie zwinnie idzie. Jeszcze jedno mi została buteleczka. Tam jeszcze mam w reklamówce, przyniosłem więcej tych butelek. Tu mam butelki. Tu mam w słoiku te wieczka, które muszę zakręcić.
O, tu. Idą tutaj akurat. Pięknie. Już wezmę ręką, bo to się przyzwyczaiłem. Przyzwyczaiłem się. Hop. Au. Szybko zwinie wiewiórka. A, gorące cholera. No. Ile już jest? Ile wystarczy jeszcze? Resztę buteleczek to będę miał na co inne. Na soki. Będę zaraz gotował sok z malin. Sok z malin będę gotował. Sok z malin też idzie w buteleczki. Teraz to odsedzę i będzie spokój, nie będzie mnie męczył. Jeszcze jedna buteleczka. Dobra. Tak to wygląda. O, tak to wygląda. Teraz trzeba to pozakręcać.
Widzicie, na ile narobiłem? A tu jest, tu jest sok e, z malin. Do gotowania i też w słoik, też w buteleczki. To nie wiem, co teraz z tym zrobić. Hmm. Ajajajajajajaj. Ajajajajaj, zaraz zrobimy. O, o, będę się z tym bawił. Godzinę. No. O. Już. Raz, dwa, trzy. To już mam przygotowane na sok do gotowania. To przelejemy. Umyjemy. Tak wygląda sok. Jak krew z byka. I dużo tutaj jest cukru. Ten cukier musimy wszystko wgarnąć. O. A wypłuczemy. Hop. I tu to wypłuczemy. No i to wszystko idzie i tak do mycia. To będę kompot mył do picia. To idzie do mycia wszystko. To zabieramy. Hop. Ajajaj, ale roboty co nadałem. Wszystkiego na, na upak. Myć, myć i już. Wszystko myć. To nie jest tak, że zostawię. Myć i myć. Dobra. Dobra, tośmy zrobili. To zabieramy.
A to wlejemy sobie o, w taki kufelek, ten soczek. A będę miał akurat kufel do picia. To też myjemy, a zaraz będziemy gotować tamto. Dobra. Tu myte. To? Aha. To to jest na ten. Aha. Dobra. Ale roboty mam. Nie mam kiedy po, po dupie się do podać. Każdy mi się pyta, co ty robisz w tym domu? No jak to co robię? Szykuję na zimę wszystko. Zobaczcie, ile mam wszystkiego naszykowane. Całe szafki tu na dole. Ja nie leję chuniu, chuj. Wszystko szykuję na zimę. No, teraz to muszę zagotować jeszcze. O Jezu, mnie już plecy bolą od tej roboty. Teraz to zagotować. I później żelać butelek. Wiecie, jak mnie plecy bolą, kurwa. Nie, nie mogę. Ale muszę to porobić. Skoro zacząłem, to muszę skończyć. O, to powyrzucać do śmietnika. Tyle roboty ja mam. Wiecie, ile to roboty? Samo się nie zrobi. Nawet nie mam mowy. Tu tak mało. O, dobra. To ostygnie. To się przekręci do góry nogami. Wtedy. Ale roboty. Ja pierdolę. Tu muszę pilnować, żeby się nie przypaliło. Ta butelka położę sobie tu. To pilnować trzeba i mieszać. O, chwilę siadnę. Dupę nogi mi wyrastają. Plecy normalnie mnie bolą od tej roboty. Cały czas chodzę, cały czas robię. Kiedy ja będę odpoczywał? Nie wiem. Chyba że mi zdrowia zbraknie. Ten odwróć. Oj, oj, oj.
Gdzieś się przeziębiłem. Rwa. Rwa mi <laughs> chodzi po plecach. No, już się zaczyna gotować. Trzeba będzie to pilnować. Wziąć sobie. O Jezu. Plecy normalnie siadają. No, dobra. Mam tu takie domieszadełko tego. <laughs> Muszę to mieszać, ten cukier, żeby się rozpuścił. Żeby to lekko się zagotowało, nie za ostro. Cukier się musi rozpuścić. I to też będę wlewał w buteleczki. W ten sposób jak te, co tu widzicie. Sporo narobiłem soku. To jest sok wiśniowo-porzeczkowy. Dobre takie. Ale roboty, ja pierdolę. Plecy mnie normalnie bolą. Bo robiłem się dzisiaj po pracy non stop. Pojechałem, opłaciłem internet. Objeździłem. Kupić tamto, kupić tamto, kupić to. Ja muszę to porobić, bo kiedy to zrobię? Jutro do pracy na rano. Chcę się wyrobić, żebym miał na zimę. Później ogórki będę robił, tak będzie w kółko wszystkiego. W domu już tego nie będę robił, tylko tam w kuchni letniej. Wszystko dla siebie na zimę. Tu mam całe szafki mam na obrobione. Jeszcze z tamtego roku mi zostało. No, muszę dopilnować. Nie, nie. To jest sok, to nie jest taka zabawa. Kompot się zagotuje, musi się pogotować z pół godziny, żeby warzywa opadły. O. Słodziutki. Jak miód. Tak, trzeba by teraz buteleczki szykować też.
Wszystko na siłę. Oj, tu te cukru mam pełno przygotowane. No tak, tu będzie. Tu co szmatkę położę taką. Ta szmatka i tak do prania już jest. O, już do prania. Muszę będę szykował to wszystko. Prać trzeba. To już zaczyna. Buteleczki szykujemy. Idź. Ni. San. Trzy. San. Trzy, cztery. Go. Pięć. Pięć. Wieczka są. Aha, to się sypie. Ale raczej tyle nie będzie. Będzie może mniej. Skoro będziecie mnie oglądać, to pozdrawiam was i wasze rodziny i waszych przyjaciół. Górników, hutników, ludzi ciężko pracujących na swoje rodziny. Życzę wam dużo i dużo zdrowia od światowego youtubera z Polski, to ja. Dobra. Szykuję się tak. O tak. A to będzie na co inne. Może tam sobie wstawię na górę. O tu, o tu mam sobie te... Trzeba pilnować, żeby się nie partoliło, no, bo tak to nie może być. Żeby się go zagotowało i zaraz ściągać. A to, co zostanie, to trochę to doleję wody i zrobię kompot. Ale sporo, sporo zrobię. Jeszcze, jeszcze nie zrywałem czarną porzeczkę, bo z czarnej porzeczki co będę robił? O, już busuje. Już się gotuje. Jedzie. Jeszcze powolutku, żeby nie delikatnie się mało bulgotało, bo już się zagotowało. O, już gotowe. Trzeba, trzeba zlewać. Mhm. Tu mam taki specjalny a do zlewa, zlewak. O, pa. Soczek. So, jak to mówię, soczku z kroczku.
A, dobra. Oj, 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 będzie się lało. No i tak już będzie zaciapane. A trzeba coś było podłożyć. Aj, coś zrobię. Będzie ze dwie, trzy butelek, tak mówiłem, że tak będzie. A to i tak sporo. Z dwóch i pół litra, to na dwa i pół kilo co nazbierałem. Tyle to ho, ho, ho. Bardzo jestem zadowolony, że tyle soku. No to będziemy teraz lali tak, bo to nic z tego tak nie będzie. O! Hm. Pół będzie? Nie będzie. O, pół będzie, dobre, to i będzie te pół. Pięknie, super. Będzie i tyle. Teraz to wypłuczemy. Zrobimy napoju. Ha! Aj, to wszystko pozlewamy, bo to jest wszystko z tego. Będzie kompot. A jak? O. Super. Gitara, la la la, czy pani lubi czacza? Czy pani czaczę zna? Ja pani wytłumaczę, że znaczy cza cza cza. Cza cza cza. Dobra. Widzicie ile soczku? Ha, ha, ha. No, trzy i pół buteleczki z dwa i pół litra. Wsypałem tylko kilogram cukru. Gitara. To teraz to przyszykujemy sobie na jutro. To schowam sobie tu. Hop, hop, hop. Na jutro. To pomyć. O, to do mycia. Opa. Dobra, jest, tu leży. Fuh. Ale roboty, ja pierdolę. To się wymieszało, to teraz sobie zlejemy troszkę.
Wszystko się zlało do kupy, <laughs> haha. O to mi chodziło. Tak przytkamy sobie, żeby mucha mi nie wpadła. Bo do rana będę miał do picia. Wow. Zajebiście jest. Już mi z dupy spodnie zjechały z tej roboty. To zatkamy. O tak. Oj, zobaczymy, czy to pycha! <laughs> Ale roboty, nie? Ale roboty. Patrzcie. Super. Nie? Ale roboty sam odwaliłem.